Całkowicie kontrastowało to z twardymi dowodami przedstawianymi przez prokuraturę. Śledztwo ujawniło, że matka Jenkinsa podawała fałszywe informacje, a nawet kupiła dla niego amunicję. Nie została jednak oskarżona o zakup benzyny, której Jenkins użył do zatarcia śladów. Uznano, że nie wiedziała, do czego naprawdę ma posłużyć. W miarę postępu dochodzenia wychodziły na jaw kolejne mroczne fakty o jego rodzinie. Okazało się, że siostry Nikko pełniły rolę przynęty. Zwabiły dwóch mężczyzn w białym pick-upie, obiecując im intymne spotkanie. Gdy ofiary przybyły na miejsce, Jenkins bezlitośnie odebrał im życie. Na tym jednak się nie skończyło. Jedna z jego sióstr brała też udział w zabójstwie Curtisa Bradforda. Szczególnie wstrząsające było to, że Curtis był dawnym więziennym przyjacielem Nikko. Zaledwie kilka dni przed śmiercią opublikował w mediach społecznościowych zdjęcia, na których pozował z człowiekiem, który wkrótce miał go zamordować.